W niedzielę 21 września mamy nów Księżyca w Pannie z częściowym zaćmieniem Słońca. To nie będzie taki lekki nów. Opozycja z Saturnem w Rybach mówi: zbierasz, co wysiałeś. Karma, obowiązki, zaniedbania, może wszystko do nas powrócić. To już drugi nów w Pannie w tym roku, co podkreśla wagę, znaczenie tego znaku. Pierwszy był na początku, teraz mamy koniec, 29 stopień, krytyczny, anaretyczny. Czas przestać zwlekać. Najważniejsze staje się to, co zwykle uważamy za zwykłe. Zdrowie, nawyki, rytm dnia. To, co zaniedbaliśmy, woła teraz o uwagę. Neptun dodaje pokusy, ucieczki, idealizacji, fantazji. Ale teraz trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Nie unikaj. Pracuj. To jest motto tego nowiu. Dzień po nowiu Mars wchodzi do Skorpiona i tworzy kwadraturę z Plutonem. To energia transformacji, ale też napięcia. Jeśli ją ujarzmisz, dostaniesz moc. Jowisz daje nam pewną perspektywę i nadzieję, ale efekt przyjdzie tylko, jeśli naprawdę się zaangażujesz w proces. Co zatem zrobisz w czasie tego zaćmienia? Zrób porządek w chaosie i w swoich nawykach. Zadbaj o zdrowie i o codzienność. Nie uciekaj od lęków. Pracuj z cieniami, medytuj, uwalniaj. To zaćmienie szczególnie mocno odczują panny i pozostałe znaki zmienne, najbardziej te z trzeciej dekady, a echo jego decyzji będzie w nas przez najbliższe 4-6 miesięcy. To czas zamykania, uwalniania i pracy nad sobą oraz otwierania się na nowe. A teraz zapraszam Cię na medytację. Link znajdziesz w komentarzu.